Umówiłem się z byłym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim i nie wiem dlaczego, ze stresu, zaczynając ten wywiad, yy, mówię: witam wszystkich serdecznie, dzisiaj moim gościem Andrzej Kwaśniewski. Nawał pracy, mi się wydawało, że ja w korporacji dużo pracuję, dzisiaj ja pracuję dwa razy więcej. Budzę się, nagrywam, wracam, montuję, publikuję, e, szukam nowego gościa i tak dalej. Są różni goście, jak właśnie przychodzi, nie wiem, czy właśnie Mariusz Pudzianowski, jak wczoraj rozmawialiśmy, czy Michał Sołowow, no to czasami może być tak, że z pół godziny wcześniej, godzinę się nawet dowiedziałem i muszę jechać.
Mhm.
Ja lubię pytać, bo ja się zawsze traktuję jako narzędzie do przekazywania wiedzy. Miałem trochę znajomych z, z, ze szkoły, którzy osiągali sukcesy.
Mhm.
Niektórzy byli dziećmi bogatych rodziców i, i dzięki nich mogłem do, dotrzeć do tych bogatych rodziców. No nie jest łatwo powiedzieć o pieniądzach. Sam pewnie wiesz, jakby ktoś zapytał, ile zarobiłeś w ostatnim miesiącu, to to była jedna współpraca, gdzie zarobiłem dwadzieścia tysięcy złotych, nie?
Mhm.
I to było jednorazowo.
Mhm. Witajcie moi drodzy, Paweł Kuczera, Horyzont Inwestycji. Witam Was w kolejnym odcinku wywiadu w serii Poza Horyzontem. Dzisiaj jestem u Łukasza Smolarskiego. Moi drodzy, mój gość bardzo zawzięcie dążył do celu. Dążył do tego celu przez wiele lat, nie odpuścił i był wytrwały w tym, co robi. Z racji, że jest to kanał o przedsiębiorcach i trzeba dążyć do tego, co się chce osiągnąć, to chciałbym przedstawić Wam Łukasza Smolarskiego, który prowadzi kanał BIZNESMISJA i osiągnął niebywałe wyniki w tym, co robi, i zaraz go dopytamy, jak to robił i jak taki sukces osiągnąć i jak przede wszystkim być wytrwały w tak długi okres czasu.
No bardzo dziękuję za takie miłe przywitanie. Witam wszystkich widzów, także no bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać.
A powiedz mi w ogóle, jak Ty się czujesz po tej drugiej stronie teraz?
No wiesz, no to już jest szósty miesiąc, więc tak naprawdę czuję się fantastycznie z jednej strony takiej, że jest taka wolność, nie? Bo zawsze piętnaście lat pracowałem w korporacjach i to i w Polsce, i za granicą, no ale zawsze był szef, zawsze były jakieś prezentacje, zarządy, zawsze były jakieś dokumenty, które musiałem e, robić.
Mhm.
Czasami uważałem, że one nie, nie zawsze mają sens i to było takie, że wiesz, no trzeba coś zrobić, musisz tak jak ktoś ci powie, tak jak jesteś nauczony, tak jak działa firma, tak jak są procesy.
Mhm.
Tutaj no, muszę się sam sprawdzić. To, co wyniosłem, myślę, że przez piętnaście lat z korporacji, muszę teraz zaadoptować w najlepszy możliwy sposób. Nie ukrywam, że jest dużo wyzwań, dużo rzeczy, na których nie byłem przygotowany, jakby choćby nawał pracy. Mi się wydawało, że ja w korporacji dużo pracuję, dzisiaj ja pracuję dwa razy więcej, to jest od rana do wieczora i jestem w takim procesie, żeby sobie to jakoś poukładać, może jakiś asystent, może ktoś z widzów będzie chciał, no to tutaj, żeby trochę odciążyć mnie od obowiązków, bo to jest tak, że ja wiesz, budzę się, nagrywam, wracam, montuję, publikuję, e, szukam nowego gościa i tak dalej i odpisuję maile, więc ta praca jest naprawdę dwadzieścia cztery na dobę, robię wszystko sam do dzisiaj, nie?
Mhm.
I to jest tak, że e, ktoś powiedział, że no, trzeba mieć studio, jak zaczyna się właśnie kanał, to nie trzeba mieć dużego studia, dużych nakładów.
Mhm.
Trochę musisz być takim samozwańczym człowiekiem. Ja tak mam od lat, że, że robię to samo. Wynika to też z tego, że są różni goście. Jak właśnie przychodzi, nie wiem, czy właśnie Mariusz Pudzianowski, jak wczoraj rozmawialiśmy, czy Michał Sołowow, no to czasami może być tak, że z pół godziny wcześniej, godzinę się nawet dowiedziałem i muszę jechać i, i, i to nagrywać, więc dużo ciężej mieć kogoś na pokładzie, z którym powiesz, dobra, w niedzielę o dwudziestej drugiej przyjedzie gość ze Stanów i akurat go zrobimy wywiad, nie?
Mhm. Mhm.
I stąd spowodowało to, że to robię wszystko po prostu sam i daję radę.
Dobrze, a jak się czujesz teraz po drugiej stronie, jak nie przeprowadzasz wywiadu, tylko jesteś, e, odpowiadasz, ale, ale to widać, że nie jesteśmy, e, że się nie przygotowywaliśmy do tego wywiadu, ale dziękuję za odpowiedź.
A, o to ci chodziło. Dobra, to jest... Nie, nie mam... Tak.
Ale teraz właśnie jak się czujesz po drugiej stronie?
Yy, wiesz co, no inaczej. Ja lubię pytać, bo ja się zawsze traktuję jako narzędzie do przekazywania wiedzy, więc przedsiębiorcy, między innymi ty jesteś też na kanale i tak dalej, no to są, to mnie fascynuje, bo poznaję ciekawe sylwetki osób, poznaję historię, wchodzę trochę w głąb i to mnie bardzo fascynuje, że wiem dużo więcej o ludziach, a ja z drugiej strony, no wiesz, cieszę się, że ktoś chce ze mną porozmawiać, jest to na pewno miłe uczucie.
Mhm.
Eee, to być może trochę dziwnie.
A skąd pomysł na prowadzenie kanału?
Wiesz co, no to już lat temu dziesięć pomysłów było różnych. Jako dziecko fascynowały mnie takie osoby jak właśnie święty pamięci Jan Kulczyk, najbogatsi Polacy, najbogatsi ludzie tego świata. I po prostu z czystej takiej, bo zawsze ktoś powie ten taki, ten taki. Nie chodzi o hejt, tylko zawsze się skupiam na pozytywach.
Mhm.
Są osoby, które robiły duże rzeczy, rozwijały firmy, kupowały firmy i zawsze gdzieś fascynowały mnie, jak tak jedna osoba może zrobić tak dużo, niezależnie od koneksji, pieniędzy, wszystkiego, rozwinąć, dać miejsca pracy i I to było jedno, że chciałem poznawać takich ludzi. Mieszkałem w Nowym Sączu, w blokowisku z płyty, gdzie nie było żadnych tam perspektyw wtedy. Naprawdę część znajomych gdzieś siedzi niestety w kryminale i jeszcze różne historie, więc nie było kolorowo. Ja tak jak mówiłem gdzieś tam już w wywiadzie, że marzeniem to było mieć buty Nike za trzysta złotych, bo wtedy już był prestiż na osiedlu, że, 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 się, że się jest kimś, bo się ma te buty, a nie za dziesięć złotych jakieś trampki, jak miał każdy.
Mhm. Tak.
I długo ich nie miałem, więc to nie tak, że sobie kupowałem, na pewno z rodziny nie miałem, bo też pewnie jak tam wiesz, jak miałem pięć lat, zmarła moja mama, więc było ciężko. Były marzenia, były właśnie gdzieś rozbudzone takie poczucie, że ci ludzie robią wspaniałe rzeczy, też, też bym chciał to robić. No i już będąc po studiach w pierwszej szkole, wyższej szkole biznesu, National University w Nowym Sączu, to była szkoła biznesu, miałem trochę znajomych z, z, ze szkoły, którzy osiągali sukcesy.
Mhm.
Niektórzy byli dziećmi bogatych rodziców i, i dzięki nich mogłem do, dotrzeć do tych bogatych rodziców. I tak trochę się zaczęło, że mówię, chciałbym to wykorzystać, jest jedyna okazja, żebym zaczął, żebym robił coś ciekawego. To była jedna strona. Drugi, przy, druga jakby taka, takie coś, co przeważyło, bo ja zawsze chciałem mieć biznes, chciałem mieć milion pomysłów na biznes. Przychodziłem do rektora właśnie tej szkoły, z którym się przyjaźnię i mówiłem o pomysłach na biznes. On kiedyś powiedział, że Łukasz, mam znajomego, jest od ciebie tam dwadzieścia parę lat starszy, jak przychodzi, to tylko o tym mówi, nic nie zrobił, weź coś zrób.
Okej.
I to tak trochę na moich ambicjach siadło, no rzeczywiście, ja tylko cały czas gadam, nic nie robię, więc od czego mogę zacząć? Tu się wydawało, że nie trzeba mieć dużych nakładów. Na początku nawet nie wiedziałem, że trzeba mieć mikrofon, więc pierwszy wywiad nagrałem bez mikrofonu, później mówię, kurczę, jak ten dźwięk.
Z telefonu.
Ja miałem taką kamerę, bo moja żona pracowała w marketingu w jednej z dużych firm, to była Sony właśnie firma Więc mieliśmy tanio sprzęt i, i, i zakupiłem te sprzęty, ale no nie wiedziałem, że trzeba mieć mikrofon. Później mówię, kurczę, przecież się nie nagra w ogóle dźwięk, o co chodzi? I się tak uczyłem jakby bez żadnego warsztatu przygotowania, powtarzaliśmy ten wywiad. I trzeci taki punkt to było to, że wtedy miałem akurat problemy trochę zdrowotne, okazało się, że mam przewlekłą boreliozę, nikt nie wiedział, co mi jest, było bardzo ciężko. Myślę, że miałem taką depresję, nawet mocną depresję wtedy. I e, ktoś mi wtedy powiedział, chyba nawet nie wiem, czy nie rektor, że Łukasz, jak ty to chcesz robić, to rób, bo to będzie trochę też taki efekt terapeutyczny dla ciebie, że szybciej z tego wyjdę, bo było naprawdę ciężko i to bardziej przez to, że wpadłem i w hipochondrię i w to, że lekarze nie wiedzieli co, było naprawdę z siedemset badań, kilka lat chodzenia po lekarzy z każdej strony.
Mhm. siedemset badań?
Naprawdę, ja mam jakby do dzisiaj w łóżku, nie chciałbyś widzieć, ale chyba z dziesięć rezonansów, gastroskopię, kolonoskopię, tomografię, dowiedziałem się wszystko, więc niektórzy się śmiali w pracy, że jestem jak doktor House, bo naprawdę umiałbym dzisiaj mniej więcej zdiagnozować wiele, wiele chyba chorób. Myślę, że nieraz nie lepiej niż jeden lekarz, ale to było straszne i do dzisiaj gdzieś konsekwencje są, ale no wtedy naprawdę było ciężko, była taka, myślę, bardzo, bardzo mocna depresja i rzeczywiście mi to pomogło, to nakręcenie, to przeżywanie nowego wywiadu, to, że się z kimś spotkam, to, że poznam nową osobę, że mogę się przygotować, to zmiażdżyło i rzeczywiście było to też efektem, jest do dzisiaj chyba efektem terapeutycznym, no bo przed każdym jestem pełen energii, naładowania, szczęścia, że poznaję nową osobę, że ktoś do mnie przychodzi, że rozmawiamy i to do dzisiaj mnie strasznie kręci, więc
Mhm. No niewątpliwie to widać. Drodzy widzowie, to żeby też nie przedłużać, jak pytać najlepszych o tajniki ich sukcesu? Jak przychodzi do Ciebie Pudzianowski czy inny celebryta?
wiesz co, ja myślę, że wprost, nie owijać, po prostu chcę się dowiedzieć konkretnej rzeczy.
Mhm. Mhm.
Dziękuję komuś za swój czas i, i mam pytania przygotowane. Myślę, że po prostu trzeba zapytać tak jak kolegi, nie? Bo to najbardziej naturalnie wychodzi.
A, mhm.
Jak jesteś normalnym, przeciętnym człowiekiem, to wiele osób chce to wiedzieć, więc nawet jak czasami jest coś odważnego, boisz się o to zapytać, to powiedz, widzowie o to pytają, mam pytania od widzów, tak?
Mhm.
I to trochę może być takim trikiem, ale no ja zawsze jestem prostolinijny, staram się to, co ja bym chciał się dowiedzieć, to, co widzowie piszą, chcą się dowiedzieć, to staram się to przekazywać.
Mhm. A są tacy, którzy nie odpowiadają wprost na pytania, tylko owijają w bawełnę albo nie chcą odpowiedzieć?
Zdarza się często, tak, tak, no.
I co wtedy robisz?
Albo tnę i tego widzowie nie widzą i nie ma tego pytania niestety, tak się często zdarza.
Mhm.
W większości na szczęście nie. U mnie to często wynika, że dużo osób też często nie wie pytań i tak dalej, nie zna, więc może czymś być zaskoczony. Na przykład mówi, no nie wiem, ja nie wymyślę teraz książki, którą polecę na przykład, to nie chcę o tym mówić, nie? No i to jest taki prosty przykład, nie?
Mhm.
A co do takiego owijania, myślę, że jakiejś takiej, takiej merytoryki często tej nie ma, bo ja spotykam się z ekspertami w różnych dziedzinach, z przedsiębiorcami, oni o tym dobrze umieją opowiadać, wiedzą, co to jest i właśnie miłe, że zdradzają te tajniki, bo jeśli nie chcą tego zdradzić, to po prostu nie przychodzą na wywiad, odmawiają, mówią, że ja nie chcę, boję się, że konkurencja się czegoś dowie, boję się, że nie wiem, urzędy na mnie się nagle będą pojawiały i jakieś kontrole, więc są dwie strony.
Mhm. Mhm.
Jak ktoś już przychodzi, to raczej ta merytoryka jest.
Okej, a swoich gości pytasz wprost, ile zarabiają i czy zarabiają duże pieniądze, czy, czy też mniejsze. Czy zdarzyło Ci się, aby ktoś odmówił takiej e, odpowiedzi na pytanie?
Wiesz co, myślę, że niewiele. Właśnie dziwo, to jest, to jest fajne, że w Polsce się zmienia to, że już nawet mieliśmy dużo wywiadów o tym, że jak chcesz zatrudnić kogoś, to mus-, musisz podać już stawki, że na etatach się zaczynają pojawiać ogłoszenia ze stawkami, bo te, które są bez, na przykład w I T są w ogóle już yy, gorszej kategorii i nikt takiej pracy nie chce.
Mhm.
I to jest takie fajne, że dzisiaj trochę o tym mówimy, bo to nie chodzi o to, że masz zazdrościć, że ktoś zarabia milion, dwa, trzy, tylko doceń, ile on dużo zrobił, jak dużo dał miejsc pracy, ile on jakby tworzy, ile musi zapłacić podatków, ile wspiera ten kraj, jak, jaki to jest człowiek sukcesu, od którego możesz się uczyć.
Dokładnie.
I myślę, że moi widzowie na szczęście są z tej kategorii, że czerpią z tego korzyści.
Mhm.
I to nie jest po to, że ktoś powie i się pochwali. Raczej to są naprawdę ludzie bardzo inteligentni. To nie ma jakiś, że ktoś z łokciem i tam jest cwaniak, bo ci ludzie mają dużo pokory. Jak osiągnęli, to musieli ją mieć i, i dużo doświadczenia, dużo wiedzy i to są wspaniali ludzie, z którymi rozmawiam. Więc jest, czasami się zdarza, że ktoś nie chce powiedzieć tak wprost, owija, że gdzieś tam w koło i no i to też rozumiem, bo, bo nie każdy, no nie jest łatwo powiedzieć o pieniądzach. Sam pewnie wiesz, jakby ktoś zapytał, ile zarobiłeś w ostatnim miesiącu, a jeszcze jak ogląda rodzina, nie daj Boże, ogląda, nie wiem, brat, siostra i tak dalej, to nagle będzie, zarabiasz tyle, to czemu nam nie dajesz, nie?
Mhm.
I tak dalej, nie?
To jest prawda. Nikt tego też nie zrozumie oglądając, jeżeli zarobiłeś i miałeś, nie wiem, przychód milion czy półtora, ale też się nie zastanowi, ile miałeś po drodze kosztów, ryzyk, zmian, ile wydałeś na prawników, podatkowców czy na koszty okołoobsługowe, ale jest te milion czy półtora przychodu i to się liczy.
Tak. Mhm. Tak. Tak.
E, a dlaczego ludziom jest tak ciężko rozmawiać o pieniądzach? Nie mówię o tych, którzy nas oglądają, mój kanał, twój kanał, tylko ogólnie jest taka otoczka, że jest ciężko.
Mhm. Mhm. Wiesz co, to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że to chyba wynika stąd, że bardzo mamy różnorodny rynek, że dużo osób zarabia bardzo mało, są osoby, które zarabiają bardzo dużo. My jako przedsiębiorcy w większości zarabiamy powyżej tej średniej i to może czasami trochę boleć. To są takie zaszłości, które się zmieniają. Młodzi to rozumieją, ale sam pewnie wiesz, no nie wiem, starszej daty sąsiadka w bloku lat siedemdziesiąt patrzy pewnie w oknie cały dzień, jak mówię, o ten to pewnie ukradł, nie? Ma nowy samochód, gdzie on na to, skąd wziął na to pieniążki, nie? I to są takie za-, zaszłości, z którymi ja też walczę i myślę, że ludziom jest po prostu ciężko, bo komuś innemu może być przykro, nie? Bo ktoś powie, kurde, ten nic nie robił, bo tak może wyglądać z boku, zarabia takie pieniądze, a ja dziesięć godzin czy dwanaście siedzę na kasie, bardzo ciężko pracuję i nie stać mnie nawet na wakacje, nie?
Tak.
I to jest też smutne z jednej strony, tak jak ostatnio mówiliśmy o edukacji. Ja mam brata, który jest nauczycielem i zarabia tak małe pieniądze, że ciężko mu, już nie mówiąc, żeby sobie kupił mieszkanie, akurat udało mu się, że tam gdzieś w spadku dostał to mieszkanie, w którym się wychowywaliśmy i tak dalej, i, ale nawet głupi remont dla niego był kosztem, a jest nauczycielem, doktorem, e, uczy naprawdę wiele lat naukowiec, wygrywał nagrody i tak dalej. I taka osoba w Polsce dzisiaj powinna zarabiać ogromne pieniądze, a zarabia, wiesz, tam dwa trzy tysiące i jest mu naprawdę ciężko żyć dzisiaj, nie?
Mhm.
I to jest takie smutne. Myślę, że stąd to wynika, że wielu ludzi niestety ma ciężkie warunki do życia, Fajnie, że są takie kanały, bo ja też mam taką misję, żeby dzięki takim kanałom jak mój czy twój ludzie mogli więcej zarabiać, żeby zwiększali te zarobki, żeby się nie bali tej, tego ryzyka, byli odważni. Nie dla każdego jest przedsiębiorczość, ale są różne rzeczy, gdzie można zwiększać te, te zarobki. I stąd ja uważam, że e, to jest chyba takie najtrudniejsze, że po prostu komuś może być przykro, ktoś może nie zrozumieć, tak jak mówisz. Ja też miałem imprezę niedawno w Muszynie, gdzie za same bilety sprzedając dwadzieścia trzy procent V A T u, okazało się, że hotel mój koszt daje zero procent V A T u, nie mogę w ogóle odliczyć, bo to jest usługa hotelowa. I się okazało, że nie wiedziałem, mogłem pewnie kombinować, na przyszłość bym wiedział, ale uczciwie w Polsce prowadząc biznes. Sprzedałem bilet, myślałem, że koszt ponoszę, nie poniosłem. Musiałem dać ogromne pieniądze do zarobku, praktycznie nie zarobiłem na evencie przez właśnie jakieś takie rzeczy, więc tak jak mówisz, jest też druga strona medalu, to nie jest tak, że ktoś zarobi milion, to ma milion na koncie.
Dokładnie tak jak mówisz. No to teraz zobaczymy, czy będziemy musieli wycinać, czy nie będziemy musieli wycinać tego, co powiesz, albo tego pytania, które zadam.
Mhm. Mhm.
E, ile najwięcej zarobiłeś za pośrednictwem Twojego kanału?
No i to jest też trudne pytanie, bo to jak, czy na miesiąc, czy w ogóle jednorazową akcję, jednorazową e, taką akcję, no to wiesz co, to myślę, że możemy powiedzieć, e, to są też duże pieniądze dla mnie, ogromne pieniądze, tylko że wiesz, to jest tak, że to nie jest tak, że ja co miesiąc mam takie pieniądze i codziennie, co miesiąc mam takie wpływy, tak?
Jednorazowo, jednorazowo. Mhm.
Jednorazowo się tam zdarzy raz na rok e, jakieś takie, taka współpraca, no to to była jedna współpraca, gdzie zarobiłem dwadzieścia tysięcy złotych, nie?
Mhm.
I to było jednorazowo.
Mhm.
E, nie patrząc na płatny wywiad, nie płac, po prostu taka wstawka, która trwała piętnaście sekund, co dla mnie no to był szok, sobie myślę, kurczę, za piętnaście sekund masz takie pieniądze.
Okej.
Oczywiście musiałem to nagrać, przygotować, ustalać scenariusz, nawet, bo to było usługi bankowe, iść do banku, założyć konto.
Mhm.
Miałem mega przeboje, już nie chcę o tym mówić, ale różne przeżycia, jak to jest z obsługami, gdzieś ktoś nawet nie wiedział, więc to też był jakiś koszt pracy, czasu, wypadkowa tego, co się robi i, i są na YouTubie też pieniądze, ale no to nie są też miliony, pewnie gdzieś nie jeden zarobi, ale na to się też składa, tak jak właśnie widzisz, dziesięć lat pracy, nie?
Mhm.
To nie jest tak, że od zera założysz i masz. Da się to zrobić dużo szybciej niż dziesięć lat. Myślę, że po roku możesz mieć fajny kanał i, i jakieś już tu zarobki, ale no to też trzeba tej wiedzy trochę mieć.
Mhm. To teraz cofnijmy się dziesięć lat wstecz, bo ten kanał BIZNESMISJA prowadzisz od dziesięciu lat. Jaka była Twoja motywacja przez te lata, żeby cały czas nagrywać, nagrywać, publikować, bo z tego, co wiem i z tego, co mówiłeś i rozmawialiśmy jeszcze kiedyś na różnego rodzaju konferencjach, no to mówiłeś, że ten kanał Ci wystrzelił po iluś tam latach.
Mhm. Prawie po dziewięciu, tak.
I jak, jak to ci, jak to wyglądało? Bo są ludzie, są przedsiębiorcy, którzy nie potrafią prowadzić biznesu przez rok czasu i się poddają, a Ty przez dziewięć lat prowadziłeś kanał nagrywając i dopiero wystrzelił po tak długim okresie.
Mhm. Mhm. Tak, no to wiesz, to jest trochę już o tym pierwsze powiedziałem, ten efekt terapeutyczny, który widzę, że działa, bo to było ogromne i do dzisiaj mnie to kręci.
Mhm.
Dwa, że Ja odkryłem wreszcie pasję. To jak kiedyś właśnie jakiś tam lekarz chodząc powiedział, znajdź sobie pasję, może idź na siłownię, zacznij biegać, idź na basen, coś zrób dla siebie. Ja robiłem wszystko po kolei, nic mnie nie cieszyło, nigdzie nie widziałem, ani nie cieszy mnie do dzisiaj basen, siłownia, bieganie, sport, piłka, wszystko co gdzieś mówili, próbowałem.
Mhm.
No nic mnie nie cieszyło, wracałem i nie chciało mi się tego robić, więc podziwiam ludzi, którzy łapią bakcyla i nie wiem, kochają siłownię, kochają biegać, są maratony, ja taki nie jestem.
Mhm. Mhm.
I udało mi się to znaleźć właśnie przez te wywiady. Nagle coś, co mnie naprawdę kręci, co jest moją pasją, co ja mogłem robić weekendami, niedzielę, po pracy, wracałem i z radością mogłem się doczekać, że o piątej wychodzę z biura i wracam i będę mógł montować i się z kimś umawiać. I to było na pewno i do dzisiaj jest motywacja. Drugi nawet taki efekt terapeutyczny. Z żoną pracowaliśmy do dzisiaj, żona pracuje w korporacji, ja wtedy też dużo pracowaliśmy. Jak jeszcze nie było dzieci, no to jak znaleźć ten czas wspólny, nie? Jak to, to masz ciężką pracę, wracasz wieczorem, już jesteś wymordowany, zrobisz zakupy, koniec dnia. No to uznałem, że będzie żona mi pomagała i wtedy jak były weekendy, razem jeździliśmy na wywiady, ona wtedy mi trzymała kamery, pomagała gdzieś tam rozkładać sprzęty.
Mhm. Prywatny operator.
Prywatny operator, ale wtedy jeżdżąc na przykład, nie wiem, z Warszawy jechałem do Wrocławia na wywiad, pamiętam właśnie lat dziesięć temu, e, chyba z Pawłem Tkaczykiem, e, pamiętam rano, e, i sobie rozmawialiśmy, pojechaliśmy na kawkę, mieliśmy czas dla siebie, spędzaliśmy ten czas taki jakościowy, ja się cieszyłem, że ona mi pomaga, byliśmy jakby razem i trochę nawet to scementowało związek, więc to taka też był z tej strony taki efekt, z każdej się to widziało.
Mhm.
Było to miłe. Ja niestety miałem pracę i nie, wiedzi- nie wiedziałem tego, co wiem dzisiaj, więc nie robiłem to na sto procent, raczej na pół gwizdka. Nie chciałem, zawsze co tydzień szedł jakiś wywiad i chciałem, żeby co tydzień wywiad się pojawiał, ale, ale no było to ciężkie znaleźć ten czas dodatkowy.
Mhm.
Ale też to pokazało, że jak ciągnie mnie to po roku, ciągnie mnie po dwóch, po dziesięciu, dzisiaj się spotykamy i ja się nie mogłem doczekać, że będzie i dalej przeżywam i jestem, wiesz, podjarany na maksa, że mogę to robić i mogę się spotykać, no to pokazuje, że odkryłem swoją pasję w życiu, nie?
Mhm.
I to jest ciekawe.
Ale to też widać po tym, jak się wypowiadasz. Energia, energia płynie.
No ja naprawdę to, to nie jest udawane, nie, nie umiem udawać, więc to
Prawie jak u nas w stacjach ładowania. Naładowany jesteś.
może tak być. Jestem naładowany, tak.
Którym wywiadem stresowałeś się najbardziej? Czy w ogóle się stresowałeś?
Stresuję się każdym. Z tobą nagrywałem, też się stresuję. Stresuję się z wielu, no może po tych, wiesz, czterysta wywiadów to może już nie widać, ale czuć w środku na pewno i, i stres jest zawsze.
Nie widać. Nie było widać.
I to są różne stresy. Co gościu, czy wiesz, czy ktoś spełni oczekiwania, czy ktoś czegoś nie odstrzeli jakiegoś focha, czy nagra się sprzęt. Wiele rzeczy się zdarzało, że odmówił sprzęt posłuszeństwa, zniszczyła się ścieżka, nagra się karta, no to jest czterysta wywiadów.
Mhm.
Ale no stres, tak jak pamiętam, to na pewno był z Michałem Sołowem, bo przyjechałem do niego, chyba z, już nie pamiętam, pięć albo sześć lat, próbując się do niego dostać, przekonać go na ten wywiad, ale też się udało, właśnie wytrwałość kolejna. I on mówi, że no dobrze, to będę miał dla pana piętnaście dwadzieścia minut. Ja taki ucieszony przyjeżdżam, a on tak jakby się zdziwił, mówi, ale nie wiedziałem, że to będzie wywiad wideo.
E, ja mam zaraz spotkanie, no to musimy zaczynać. A ja mówię, ale ja czasami rozkładam sprzęt piętnaście minut.
Mhm.
On mówi, że mam dla pana piętnaście dwadzieścia minut max, bo mam następne spotkanie. Mówię, no to e, grubo. I już wtedy cały stres, panika, jak to zrobić. Więc za szybkiego rzuciłem kamerę, trwało to pewnie dwie minuty i sobie później cały wywiad już nie przeżywasz wywiadu, co ktoś rozmawia, tylko kurczę, czy nie zapomniałem włączyć mikrofonu, czy na pewno się dobrze nagrywa, nie? I tak dalej. I to był ogromny stres, ale na szczęście się udało. Były dwa odcinki pana Michała, którego pozdrawiam, przyciągnąłem chyba na pięćdziesiąt minut. Ja pamiętam i to naprawdę tak było, że wyszedł. Dziękuję bardzo panu, przybiliśmy piątkę, zrobiliśmy zdjęcie, otworzył, a tam już goście w garniturach trzech witało i mówię, przepraszam was za bardzo za spóźnienie, chodźmy do, na spotkanie.
Okej.
Więc rzeczywiście to było takie wciśnięte, przedłużone na maksa, ale się udało i, i, i to taki chyba był stres.
Mhm.
Czasami, wiesz, mogę to chyba przy kamerach powiedzieć, e, nikomu jeszcze to nie mówiłem, ogromny stres po operacji mojej kręgosłupa, która była rok temu, gdzie wybuchł konflikt i umówiłem się z byłym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim i nie wiem dlaczego, ze stresu, zaczynając ten wywiad, yy, mówię, witam wszystkich serdecznie, dzisiaj moim gościem Andrzej Kwaśniewski. Powiedziałem Andrzej i nagle widzę taką minę i sobie myślę, co się tu stało i teraz i tak sobie pomyślałem, czy były prezydent nie myśli, że sobie robię jaja, bo może sobie, wiesz, mnie nie znał, przyszedł jakiś gościu, może chce jakiś kabaret odwalić.
Mhm. Mhm.
Ja mówię, no to popełniłem już cały czerwony, no i już, już, już sobie myślę, no to koniec.
Po wywiadzie.
No oczywiście przeprosiłem, on, sam prezydent mnie poprawił, mówi, nie, nie, ja mam inaczej i tak dalej. Mówię, oczywiście bardzo przepraszam, no jeszcze raz i zaczęliśmy jeszcze raz, na szczęście był tak super rozmówcą, że i wyrozumiały, że no nie dał pokazać, że takie faux pas popełniłem.
Wyrozumiały?
To był ogromny stres i nie wiem, czy to też leki, bo brałem wtedy jeszcze sterydy po e, operacji, które były gdzieś tam na kręgosłup i byłem taki półżywy, ale też no chciałem ten wywiad zrobić cholernie.
Mhm. Mhm. Jasne, zakładam, że każda rozmowa Cię zmienia i wnosi jakąś wartość, natomiast czy przeprowadziłeś taki wywiad, pod którym nie mogłeś spać z powodu ilości emocji, bo tak jak na Ciebie patrzę, to tak jak powiedziałem kilka minut temu, jest power, jest energia, ale jak przychodzi do Ciebie Pudzianowski, jak do Ciebie przychodzi były prezydent albo jeszcze ktoś inny z listy Forbesa, to później jeszcze żyjesz tymi emocjami, czy po prostu zabierasz się za coś innego, zapominasz, czy są emocje?
Mhm. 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 Nie wiesz, to jest tak, że emocje są, dużo nie śpię, często chyba nie śpię przed wywiadem, przygotowując się, tak się mówię, kurczę, no jutro miałem wywiad z byłym prezydentem, który był takim moim prezydentem jako dziecko, jak dorastałem, widziałem go w telewizji, widziałem go wszędzie, no wszyscy wielbili, nagle przychodzi do takiego gościa jak ja, więc byłem w szoku i przeżywam, jak jechałem do Michała, no każdy wywiad się przeżywa, nie?
Mhm. Mhm, okej.
Czy przygotowałeś i tak dalej. I od każdego się coś uczę. To jest tak, że z wieloma gośćmi się też gdzieś tam zaprzyjaźniam. Albo robimy coś później razem wspólnie, albo nawet jedziemy na weekend, albo spędzamy wspólnie czas. Więc te relacje są duże, duże, myślę. I myślę, że te czterysta wywiadów też dało mi wiedzę z każdej dziedziny w jakimś takim małym stopniu. Nawet widzicie, dzisiaj wiem, co to są stacje ładowania, jak się daje, że są wolniejsze w miastach, szybsze przy autostradach, wiem, jakie są koszty, że są ekrany, nie? Przeciętna osoba tego nie wie na pewno i nigdy się nie dowie. Ja przez to, że mam taki wachlarz, wiem na, z każdej dziedziny, z której miałem wywiad, mogę powiedzieć, że jestem, nie jest to na pewno ekspert, ale już taki specjalista, który przynajmniej wie, gdzie zapukać do jakichś drzwi, gdzie się dowiedzieć więcej, nie? I to jest takie Bardzo mnie to cieszy i poszerza te horyzonty i, i stąd po tym wywiadzie na pewno przeżywam, myślę sobie, kurczę, ale goście robią fajne rzeczy, jak, jak, jak im się to udało, to jest takie duma, mówię, ale jestem szczęśliwy, że poznałem takich ludzi, którzy zmieniają świat, którzy robią fajne rzeczy, więc no, ta nauka jest cały czas, nie ma tak, że jest jeden mniejszy, drugi większy, bo osoba, która jest no-name'em, ma znana, okazuje się, że robi takie rzeczy, że no po prostu ja otwieram głowę i aż mózg paruje, nie?
Mhm. Jasne. To tak, żeby już powoli zmierzać ku końcowi. Kiedyś marzeniem chłopców było zostanie policjantem, strażakiem.
Mhm.
Teraz, tak jak patrzę na tą młodzież, to każdy chce zostać influencerem, youtuberem, każdy chodzi z tymi telefonami i tak dalej. Jak byś się do tego odniósł? Minęło dziesięć lat, odkąd te wszystkie elektroniki wystrzeliły do przodu, kanały YouTube, TikToki, Instagramy i kilka słów na ten temat na koniec do naszych...
Mhm. Mhm. Aha. Wiesz co, no, wydaje mi się, że po prostu mamy takie czasy, jakie mamy, trzeba je zaakceptować. To jest tak, że my jak dorastaliśmy, no to wtedy wszyscy, nie wiem, oglądaliśmy filmy, zaczęło się pewnie od Dynastii, ale jakiś Ally McBeal i tak dalej, gdzie y, takim y, osiągnięciem sukcesu to była korpora- kariera w korporacji, widzieliśmy dyrektorów, menadżerów, gdzieś się spotykało na osiedlu, ktoś jechał, wiesz, w garniturze, super samochód i to było takie gdzieś naturalne na czasy, że kariera to jest bycie w korporacji. Dzisiaj te osoby, które marzą o tym, one się urodziły z telefonem, oni, to jest ich jedyny świat, oni nie znają innego i tam są ich idole, oni tam widzą kogoś, kto odnosi sukces, nie? I to po prostu już nie jest człowiek w garniturze, tylko to jest właśnie ekipa, jeśli chodzi o Polskę, to są różne osoby, które dla nich są idolami, tak jak dla mnie był idolem kiedyś właśnie, nie wiem, właśnie świętej pamięci Jan Kulczyk, czy, czy osoby z Wysokiego, Krzysztof Pawiński z Mospeksu, który też jest naszym gościem i wiele, wiele osób, no to dla nich tam są idole i oni po prostu się utożsamiają, chcą tacy być.
Mhm.
Myślę, że jest to normalne, nie ma co tutaj mówić, czy to jest dobre, czy złe, tak jest. Myślę, że jedynie co jako rola rodziców, jako nas, trzeba dzieci rozbudzać i pokazywać te osobowości internetu, które mają jakieś wartości, które mogą coś nauczyć, które mogą nasze dziecko rozwinąć i nasze dzieci, żeby miały za tych influencerów osoby, które robią coś dobrego, w dobrym kontekście, czyli to nie jest to, że ktoś tam siedzi i tam, nie wiem, naśmiewa się z innych i to jest fajne, bo się ogląda, tylko że ktoś coś tworzy. Nawet jak mówię, poznałem ekipę i wcześniej myśląc, myślałem sobie, kurczę, co to w ogóle jest, pewnie psują dzieci, nie? Jak poznałem i gościa, i podejście do pieniędzy, jak nie rozwala, jakie robi programy, gdzie edukuje, to uznałem, że to jest po prostu wolę, żeby moje dziecko oglądało tysiąc razy ekipę, niż właśnie kogoś, co jest sławny, bo pobił w szkole kolegę i nagrywałem filmem, nie?
Mhm.
Tylko są jakieś wyzwania, są jakieś akcje, trzeba zrozumieć, że są dzieci, to są inne, to jest fajne dotarcie do dzieci, do dzieci i yy, cieszę się z jednej strony, bo ja też w tym świecie jestem, nie? I trochę mogę to też dodać na koniec tą anegdotę, ale mój kolega, który ma ogromną firmę I T, przyszedł taki zmarnowany, jak się spotykamy i mówi: Łukasz, jestem załamany. Mówi, on mówi, dlaczego? Ja się pytam właśnie, dlaczego jesteś załamany? Mówi, a bo córka nazwała mnie nieudacznikiem, bo nie mam kanału na YouTubie, nie? Chcę myślę, wow, no to chociaż moje dzieci tak nie powiedzą, więc mam plus, nie? Ale to jest takie prześmiewcze, ale to trochę tak pokazuje, rzeczywiście wartości się zmieniają. I teraz pytanie znowu, czy taki prezes korporacji, czy menadżer, który był naszym wzorcem i ja też po piętnastu latach wiem, że Jaki to jest sukces? Jak dzisiaj um, bycie w ogromnej firmie, posiadanie nawet tych pieniędzy, które się wydają duże, niech to będzie dwadzieścia tysięcy, trzydzieści, ale gościa nie ma w domu.
Mhm.
Od rana do nocy pracuje. Zazwyczaj lekko z nadwagą, źle jedzący, zestresowany, jeżdżący, bo znam wielu takich ludzi. Wiele czasu spędzający na podróżach służbowych, mieszkający w hotelu, mając dzieci, to tych dzieci nie widzi, nie?
Mhm.
I czy to jest naprawdę właściwa kariera, czy to jest naprawdę wzorzec, wzorzec, który powinni nasze dzieci dążyć? Uważam, że nie. Ja chciałbym, żeby moje dziecko było szczęśliwe, miało czas dla siebie. Nawet jak ono będzie latało w koszuli kolorowej, ale jak ono będzie miało czas dla siebie i będzie szczęśliwe i będzie robiło jakieś fajne rzeczy, to ja to kupuję, nie? Dla mnie dzisiaj jakby widzę po tym świecie, że ci ludzie, którzy osiągnęli sukces w firmie, tak naprawdę nie do końca są szczęśliwymi. Tam tego szczęścia nie widać. Są rozwody, jest wiele rzeczy, których nie korzystają z życia. Zarobisz ogromne pieniądze, masz awans i ktoś powie tak, dzień dobry panie prezesie, ale ty nie jeździsz na wakacje, nie ma e, czasu dla rodziny, często coś po rozwodzie i na końcu, jak mówią, wydasz te pieniądze, które zarobiłeś na lekarzy, nie? Więc dla mnie dzisiaj to nie jest oznaka sukcesu, nie? I może się cieszę nawet, że są inne wzorce, które czasami mogą być negowane, ale tak patrząc na tych ludzi, myślę, że są szczęśliwsi.
Dużo prawdy w tym, co mówisz. Przede wszystkim musi być to sztuka, żeby pogodzić. Jeżeli jeszcze jakiś przedsiębiorca ma taki poważny biznes i ma dzieci, no to też naprawdę bardzo dokładnie powinien tak działać, aby móc odgraniczyć właśnie pracę od weekendu, od weekend od pracy i na odwrót, ale nie jest to łatwy kawałek chleba, tak jak to się też widzi po różnego rodzaju osobach, ile jest rozwodów i tak dalej, ale nie będziemy tutaj wchodzić na jakieś przykre sprawy.
Mhm. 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 Mhm.
Bardzo serdecznie dziękuję. Paweł Kuczera, Horyzont Inwestycji, Łukasz Smolarski, Biznes Misja, a ja zapraszam w kolejny piątek. Do zobaczenia. Cześć.
Cześć, cześć.
Cześć.